Wyjątkowy występ Beaty Kozidrak z zespołu Bajm podczas jednego z koncertów podbił internet, wywołując falę komentarzy. Wideo z jej teatralnym wykonaniem utworu OK, OK. Nic nie wiem, nic nie wiem przyciągnęło szeroką gamę reakcji, od entuzjastycznego poparcia po ostrą krytykę. Niektórzy internauci twierdzą, że liderka Bajmu przesadziła, działając w sposób zbyt przerysowany i karykaturalny, co dla nich przekroczyło granice dobrego smaku. W obronie Beaty stanął znany muzyk Zbigniew Hołdys, podkreślając, że taki styl jest charakterystyczny dla jej występów. Z kolei fani artystki podkreślają, że jej ekstrawagancki taniec to nieodłączny element koncertów Bajmu, stanowiący część większego performance. Jeden z internautów, Rafał Jakubowski, wyjaśnia, Beata od lat podczas wykonywania tego utworu zachowuje się dokładnie jak na filmiku. Jest to utwór, który napisała w 1982 roku i od tamtej pory jest to stały element jej pokazu. Dyskusja o występie Beaty Kozidrak nie ogranicza się jedynie do internetu, eksperci i dziennikarze również zabierają głos, co pokazuje, jak wielkie emocje może wywołać jedno krótkie nagranie w świecie muzyki. Rafał Maserak, mimo że nie był fanem scenicznego performansu Beaty Kozidrak, wyraził zainteresowanie zaproszeniem jej do udziału w kolejnej edycji programu Taniec z Gwiazdami. Kolejnym, który postanowił wypowiedzieć się na ten temat, był Zbigniew Hołdys, legendarny muzyk związany z zespołem Perfect. Hołdys, który nie miał okazji zobaczyć koncertu na żywo, stanął w obronie Kozidrak, podkreślając, że artystka ma pełne prawo do prezentowania na scenie tego, co uważa za stosowne. Nie widziałem tego występu, ale znam Beatę na tyle, żeby wiedzieć, że nie przekroczyłaby granic swojego stylu. Artysta sceniczny to ktoś, kto ma wolność tworzenia i eksperymentowania. Ostateczny sąd należy do jego publiczności, powiedział Hołdys w wywiadzie dla Świata Gwiazd. Dodał również, że największe ikony muzyki, takie jak Madonna, również stawiają na odważne i czasem kontrowersyjne występy, które są dobrze przyjmowane przez ich fanów. Madonna przekracza 60 i nadal prezentuje wyzywający styl na scenie. Beata, będąc po rozwodzie, może czuć się teraz bardziej swobodna, co również może mieć wpływ na jej sceniczną ekspresję, zakończył Hołdys.